Witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj mam dla Was kolejny AliExpressowy haul z takimi bardziej ogólnymi rzeczami, więc myślę, że spora część z Was może być zainteresowana. Kilka tych rzeczy jest, nie chciałabym przeciągać, więc może przejdźmy już do tematu. Pierwsza sprawa to jest nakładka na klawiaturę. Ja mam <laughs> bardzo dużo pytań po tym, jak na przykład nagrywam storki i gdzieś tam widać ten mój komputer z tą nakładką w tle. Skąd ja to biorę? Gdzie ja to kupuję? Moi drodzy, zawsze takie rzeczy najlepiej kupować na AliExpress, bo one tam kosztują grosze. No poczekać trzeba na nie troszkę, ale nie ma sensu tego kupować gdziekolwiek indziej. Tym razem zdecydowałam się na tęczową, tak mi się spodobała. Ona jest tęczowa, ale taka bardziej pastelowa, powiedziałabym. Jedyne, na co musicie zwrócić uwagę przy kupowaniu, to to, żeby miała odpowiedni rozkład tutaj klawiszy, dlatego że te klawiatury są różne, amerykańskie są troszeczkę inne, mają inaczej, jeżeli chodzi o ten enter ustawione, więc tutaj na to trzeba zwrócić uwagę i musicie zobaczyć, jak ona wygląda na aukcji, bo ja pamiętam, że jak pierwszy raz kupowałam nakładkę na klawiaturę, to właśnie kupiłam sobie chyba amerykańską, no i niestety no nie pasowały te klawisze. Oczywiście, że dalej się da tego komputera używać, ale no to nie jest to samo. Tak więc ja serdecznie polecam. Ja nakładek na komputer używam od samego początku, w zasadzie odkąd tylko go kupiłam, bo dzięki temu po prostu kurz tak bardzo nie wpada między te klawisze, więc komputer dłużej będzie mi służył, mam nadzieję. No i też w razie gdyby coś jakimś cudem się na niego wylało, to to też nas zabezpiecza, bo jest silikonowe, więc serdecznie polecam. Druga sprawa to jest coś, z czego jestem mega zadowolona, chociaż mogłoby być trochę większe. Ja nie pamiętam, czy był jeszcze większy, chyba był jeszcze większy pasek na tej aukcji, bo to jest właśnie pasek. To jest pasek, który wygląda jak skórzany. Wydaje mi się, że nie jest to naturalna skóra, tylko skóra właśnie taka ekologiczna, ale ona jest bardzo porządna, bardzo miękka. On jest taki troszeczkę vintage. Widzicie, on ma tutaj taką dużą klamrę. Jest dosyć szeroki. Bardzo w ogóle ostatnio spodobało mi się chodzenie w paskach do jeansów. Ja kiedyś nienawidziłam pasków, nie nosiłam ich nigdy, a tymczasem teraz no tak, zaczęłam. I w związku z tym zamówiłam sobie właśnie taki pasek. Mega jest wykonany. On przyszedł mi w przeciągu 2 tygodni i jeszcze co więcej przyszedł kurierem. Tak więc mnie zaczyna AliExpress coraz bardziej zadziwiać. I on kosztował chyba około 30 zł, coś w ten deseń. Pamiętajcie, że wszystkie linki będziecie mieć na dole, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to tam je znajdziecie. Tam będziecie mogli zrobić sobie ewentualne zakupy. Że tak powiem, nie odpowiadam za ból waszego portfela. Albo odpowiadam w sumie. No nieważne. Ten pasek był chyba też brązowy w ogóle dostępny, on jest w kilku długościach. Ja go mam w długości 115, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast to 115 w porównaniu na przykład do 110, które mam z Bonprixa, to jest dosyć krótkie 115, dlatego że ja jestem w stanie się nim zapiąć tylko na ostatnią dziurkę. Działa, ale mogłoby być lepiej, tak więc nie wiem, w jaki sposób to jest mierzone. Tak jak mówię, w Bonprixie mam 110 i mam jeszcze większy kawałek tego paska, a tutaj jest 115 i mam ostatnią dziurkę, tak więc z tym tylko mam problem, nie wiem, jak to do końca trzeba by było wymierzyć, żeby było ok. Zamówiłam sobie, słuchajcie, tą słynną gąbkę. No jestem jej ekstremalnie ciekawa. To jest ta gąbka do makijażu, właśnie ta taka welurowa. Ona jest bardzo przyjemna w dotyku, w ogóle naprawdę jest welurowa. Ja może Wam zrobię tutaj zbliżenie na nią, żebyście zobaczyli, jak ona wygląda. Jestem jej bardzo ciekawa. Zamówiłam jeszcze pędzle, które też tutaj dziś są, które Wam zaraz pokażę, więc pewnie za jakiś czas po prostu zrobię filmik, gdzie będę wykorzystywała zarówno tą gąbeczkę, jak i te pędzle do makijażu i zrobimy sobie właśnie taki może mały AliExpressowy test. No i moi drodzy, oksy. Okulary, które po prostu na moim Instagramie, na Insta Stories zrobiły totalną rewolucję. To są takie kocie okulary, wszystko się tutaj odbija, ale chciałam Wam pokazać, jak w nich wyglądam. One są dosyć spore i one kosztowały 3 dolary, jeżeli ja dobrze pamiętam. I też są w kilku wersjach kolorystycznych, są takie bardziej brązowe na przykład. Ja generalnie mam Ray-Bany i jakby przy takim większym słońcu, czy w krajach powiedzmy bardziej tropikalnych, jak na przykład, nie wiem, tak jak byłam w zeszłym roku w Barcelonie, to lepiej używać oczywiście okularów, które są dobrej jakości, które mają filtry i tak dalej, no bo tutaj pewności co do filtrów w tych konkretnie nie mam, ale naprawdę mega, mega mi się podobają, wyglądają naprawdę zacnie. Zamówiłam jeszcze jedną parę, ona jeszcze nie przyszła, takie okrągłe, dlatego że nie wiem, czy w ogóle coś takiego będzie pasowało do mojej twarzy. Nie chciałam kupować jakichś drogich okularów w tym kształcie, a też nie chciało mi się nigdzie łazić, przymierzyć, jak mam być szczera. <laughs> Więc znalazłam jakieś takie, nie wiem, czy one kosztowały te okrągłe $1,5. Na pewno pokażę Wam je, jak przyjdą na AliExpress, na Insta Stories, więc serdecznie zachęcam do śledzenia mnie tam, bo może się okazać, że będzie kolejny hit i też będziecie chcieli sobie zamówić, natomiast te naprawdę uważam, że wyglądają bardzo, bardzo fajnie i noszę je ostatnio non-stop. Z takich gadżetów zamówiłam sobie taką zgrzewarkę do opakowań plastikowych. Ja ją co prawda zamówiłam z myślą o czymś nieco innym, dlatego że chcę sobie zrobić taki organizer na naklejki do bullet journala i widziałam taki tutorial, gdzie dziewczyna używała takiego sprzętu.
Nie wiem, jak mam wam to nazwać, po prostu był taki jakby, o Jezu, sztyft, który się nagrzewał i ona nim spajała właśnie te folie, bo to ten organizer był robiony ze zwykłych koszulek na dokumenty. I ja stwierdziłam, że spróbuję zrobić to tą zgrzewarką. Nie przemyślałam tego do końca, bo wydaje mi się, że to nie pójdzie, dlatego że ona ma dosyć krótkie ramię. No ale może coś wymyślę, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie kupiłam to, ona kosztowała, nie wiem, pewnie też około dolara. Na pewno nie była droga, taka duża rzecz. To jest dywanik do łazienki. Ja chyba ze 3 lata temu zamówiłam z jakiejś też chińskiej strony taki włochaty dywanik do łazienki, brązowy, no ale on już po prostu jest totalnie ściorany, Donka też go załatwiła pazurami, więc stwierdziłam, że pora na coś nowego i zdecydowałam się właśnie na taki. On jest taki dosyć miękki, pluszowy, nie wiem, jak będzie chłonął wodę, nie mam bladego pojęcia, ale mam nadzieję, że będzie się dobrze, dobrze trzymał i dobrze nosił. Tutaj z tyłu, przepraszam, że wam tak szeleszczę, ale nie chcę jeszcze jego wyciągać z folii. Tutaj z tyłu są takie jakby silikonowe wypustki, które powinny przeciwdziałać temu, żeby on się przesuwał. Mam nadzieję, że to będzie działało. Tak więc nie pamiętam, ile za niego dałam, ale ja przeważnie nie kupuję rzeczy jakichś takich bardzo drogich na AliExpress sporadycznie, bardzo sporadycznie. Kolejna rzecz, którą zamówiłam, to są worki do próżniowego pakowania. Zamówiłam to z zamysłem, aby schować do nich moje zimowe swetry, odessać z nich powietrze i żeby zajmowały mniej miejsca, bo wiecie, jak to jest, swetry po prostu są lekkie, puchate, ale zajmują tyle miejsca, a ja mam tego miejsca coraz mniej, więc zamówiłam właśnie dwa takie worki, zobaczymy, jak one mi się sprawdzą i jak to w ogóle będzie działało. No ale jak widzicie tutaj po obrazku zamieniają taką objętość w taką, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Kolejna rzecz, której Wam serdecznie nie polecam, to jak tylko Wam pokażę, to zaraz ląduje w koszu, bo to jest straszne. I ja dużo ryzykowałam, jak to zamawiałam i wiedziałam, że może być różnie, no i jest bardzo źle. W jednym z poprzednich AliExpressowych hauli pokazywałam Wam ten nawilżacz powietrza tego jelonka. No i mówiłam Wam wtedy, że zamówiłam do niego też na próbę olejki. O Jezu. Jakie to są śmierdziele straszne. Zamówiłam sobie zapachy śnieżny lotus, truskawkę i drzewo sandałowe. Ja nie wiem, koło czego to stało, ale na pewno nie koło tych rzeczy, które mają wypisane na opakowaniu. Totalny badziew, totalne dno. Absolutnie nie polecam. Nie. Przejdźmy może do mniejszych rzeczy, czyli do biżuterii. Najpierw zaczniemy od biżuterii niesrebrnej. Nie wiem, co mi odwaliło. Któregoś dnia po prostu usiadłam i zaczęłam zamawiać właśnie różne rzeczy z biżuterii sztucznej, której ja nie powinnam nosić. No ale co <laughs> zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Te rzeczy są ekstremalnie tanie. One kosztują po pół dolara, po parę centów. Natomiast no, nawet nie wiem, czy to założę, tak na dobrą <laughs> sprawę. Zamówiłam sobie kilka zestawów kolczyków. Co mnie zdziwiło, to to, że to są takie zestawy do jednego ucha. Ja myślałam, że one są podwójne, a tymczasem, tak jak widzicie na aukcji, tak dostajecie tylko jeden taki kartonik właśnie z takimi kolczykami, które są no niesparowane. Każdy jest z innej parafii. Zaraz Wam pokażę pozostałe zestawy, które mam. Tutaj jest kolejny złoty. Tutaj też są cztery kolczyki. Ten jest w ogóle niby srebrny, ale on ma zatyczkę złotą, więc nie wiem, o co chodzi. Tutaj kolejny złoty zestaw. Tutaj też są cztery kolczyki. No, może któregoś dnia zaryzykuję i je założę, ale obawiam się, że to się skończy swędzącymi uszami, albo raczej uchem bardziej. I jeszcze jeden złoty zestaw, to tutaj są już takie troszeczkę mniejsze. Jeżeli możecie nosić sztuczną biżuterię, to one są bardzo spoko, bo na kilka razy, oczywiście, że ta biżuteria wam nie wytrzyma nie wiadomo ile czasu, ale na kilka razy naprawdę to może wyglądać bardzo, bardzo fajnie. Niemniej jednak na dłuższą metę no nie, a w moim przypadku jeszcze dodatkowo, no to u mnie to się wiąże z po prostu swędzącymi uszami. Mam też taki zestaw srebrny. Tutaj są różnego rodzaju kółka, jak widzicie, ale one wyglądają źle. No, nie podoba mi się to totalnie, jakby na aukcji wyglądało to lepiej w tym uchu. Na mnie absolutnie nie. Naszyjniki, znaczy naszyjniki, czokery, tego typu rzeczy. Zamówiłam ich kilka. Głównie w ogóle są one złote, nie wiedzieć czemu. Ale <laughs> tak, zaraz Wam jakoś tam spróbuję pokazać je mniej więcej, jak one wyglądają. Na szczęście mam czarną bluzkę, więc powinno je być w miarę widać. Pierwszy to jest taki podwójny i on wygląda tak, on ma właśnie u góry takie zwisające blaszki, celebrytki i na dole jest tylko taka rureczka. No wydaje mi się, że wygląda to całkiem spoko, aczkolwiek ja nie wiem, czy ja się nadaję do noszenia czegoś takiego. Zobaczymy. Zaraz to zapniemy. Czy ja nie dostanę od tego uczulenia również na szyi? Po noszeniu? Czekajcie, bo mi się tu otpło. Donka już liże folię. Słyszałam, że to u kotów normalne, że większość kotów liże folię. Ale nikt nie wie dlaczego. No i on wygląda tak. Tutaj jest trochę splątany, ale wiecie, o co chodzi. No nie wygląda źle, no wydaje mi się, że wygląda spoko, tylko czy do mnie coś takiego pasuje? Do mnie i mojej krótkiej szyi i 10 podbródków.
No nie wiem, w każdym razie to jest ten pierwszy złoty. Nie wiem, czy będę Wam próbowała wszystkie na sobie pokazywać, bo to po prostu jest jakaś grubsza aferka, żeby je założyć i zdjąć. Drugi jest już pojedynczy i to są po prostu serduszka i on też jest złoty. W sumie nawet do tej czarnej bluzki powiem Wam, że zaczyna mi się to podobać. Nie wiem, czy ja dobrze myślę, czy nie. Na pewno mnie naprostujecie w tej kwestii, ale wydaje mi się, że nie wygląda to źle. Tylko że powinnam mieć też złote kolczyki u góry, bo tak... Chociaż w sumie można mieszać teraz kolory. Sama mieszam kolory na swojej bransoletce z Pandory. No nie wiem, nie wiem. No nie wygląda najgorzej, nie wygląda najgorzej. Dzisiaj chyba mam jakiś bardziej szczodry humor co do nich. Bo jak przyszły, to nie byłam aż tak bardzo zachwycona. Zobaczymy kolejny. Kolejny też jest podwójny i tutaj w przypadku kolejnego mamy takie turkusowe elementy. Zaraz zobaczę, czy uda mi się go zapiąć i Wam pokazać. No tego już jest trochę ciężko ułożyć, mam wrażenie, żeby on dobrze wyglądał. No nie wiem. Dajcie znać, co myślicie. Prezentacja wszystkich naszyjników dzisiaj jest po prostu totalny sztos. Jeszcze trzy. Dwa złote, jeden srebrny. Kolejny złoty. Ojeny, co tu się wydarza? On jest już taki wielowarstwowy, jak widzicie. I nie wiem, czy ten, który jest najkrótszy, nie jest dla mnie za krótki, ale zaraz zobaczymy. Na szczęście wszystkie mają przedłużki, więc nawet jak ja potrzebuję właśnie takiej no, większej długości, jeśli chodzi o to, co noszę na szyi, to tutaj jest z tym w porządku. I kolejny, którego nie mogę zapiąć, bo mi się z paznokci wysuwa. Team długie paznokcie i zapinanie biżuterii to jest... no nie zapnę. O, i on wygląda... Ojejku. Tak, tutaj już nic na tym ostatnim nie wisi, tylko tutaj mamy taką celebrytkę, a te pozostałe to są jakieś takie delikatne kuleczki. Nie no, nawet nie najgorzej <laughs> wygląda do tej czarnej bluzki. Myślę, że całkiem spoko właśnie do... Na czarnych to się tak fajnie, ciuchach to się tak fajnie wybija i te kolory wyglądają lepiej. Ostatni złoty. O jeny, jeny, co tu jest? Co tu jest grane? Zaplątałam się. Ten ostatni złoty strasznie się plącze. On tutaj ma celebrytkę, tutaj pod samą szyją są takie dwa złączone kółeczka i tutaj jest blaszka. Tak więc tak wygląda ten złoty naszyjnik. Jeszcze pokażę Wam srebrny, który jest bardziej takim czokerem trochę, ale nie do końca, bo wiecie, ja takich czokerów to nie noszę. No przy mojej budowie to raczej Nie jest wskazane, ale ten, już Wam go pokazuję, on jest właśnie, składa się z takich blaszeczek i zaraz je, blaszeczek, co to za zdrobienie, i zaraz je tutaj założymy, albo i nie. Ja go tak zapięłam, żeby on był właśnie taki dłuższy, ale wydaje mi się, że spoko tak wygląda. Może nawet w nim zostanę, bo jako, że mam wszystko u góry srebrne, no to jakoś lepiej mi to tak wygląda. No i teraz możemy przejść do biżuterii, która jest opisywana jako srebrna. No i generalnie niby jest srebrna i to ta próba bardzo zależy od aukcji, bo ja jestem najlepszym testerem, czy srebro jest dobre, czy nie, bo jeżeli srebro jest złe, to ja zaraz dostaję uczulenia. Ale tym razem wydarzyła się rzecz dziwna. Zacznę właśnie może od tych kolczyków, czyli tego takiego małego kółeczka, które mam tutaj. Te kolczyki były dwa na aukcji, no bo jakby zwykle wszystko jest sprzedawane parami, chociaż nie zawsze, jak się przekonaliśmy. Więc założyłam sobie właśnie jednego tutaj, a drugiego miałam wpiętego tu. I z tym absolutnie nic mi się nie dzieje. A to ucho swędziało mnie tak, że myślałam, że wyjdę z siebie i stanę obok, więc wyciągnęłam po prostu i wróciłam do swoich labretów standardowych, które mam, kuleczek. A tego zostawiłam i cały czas go noszę i nie mam absolutnie problemu, więc nie wiem, czy po prostu temu uchu nie spasował, czy o co chodzi. No ale na tym nosi się dobrze, więc no srebrne, niby srebrne. Tak samo jak te kolczyki, które już noszę od jakiegoś czasu i też kilka osób o nie pytało. To są takie serduszka. Ja mam takie większe serca z Pandory, jak zapewne wiecie. Natomiast te mi się spodobały, ponieważ są mniejsze i dodatkowo mają te dyndające gwiazdki. One kosztowały chyba ze $4, coś w ten deseń, więc nie były jakoś bardzo drogie. No ale już droższe niż ta taka sztuczna biżuteria i tamte kolczyki, więc no ja już je noszę dłuższy czas, absolutnie nic mi się nie dzieje z uszami. Jestem z nich mega, mega zadowolona. Też zrobiłam Wam zbliżenia, więc będziecie widzieć co i jak wszystko tutaj. No i jeszcze jedna grupa kolczyków, to jest biżuteria z Enengery. Nie wiem, to przychodzi w takim woreczku, ale bez mojego włosa. <laughs> W takim woreczku to przyszło i zamówiłam sobie 3 pary i to też są wszystko teoretycznie srebrne kolczyki. Ich jeszcze nie sprawdzałam, więc nie wiem jak faktycznie one będą mi się nosić. Wszystkie mają wybitą próbę, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Zobaczymy, może sobie po tym filmie zmienię na któreś i zacznę nosić coś innego, bo te już noszę naprawdę dosyć długo. Pierwsza para to są takie wiszące kolczyki, bez zapięcia, tylko właśnie na takich zwykłych uchwytach. I one mi się spodobały, bo one są dłuższe, właśnie tak jak te, ale jednocześnie wciąż delikatne. Składają się z takiego pręcika i kółka No mega, mega ładnie wyglądają, naprawdę jestem z nich zadowolona, wyglądają ślicznie. Na pewno będę je nosić, właśnie zobaczę, czy założę te, czy któreś z kolejnych, które Wam zaraz pokażę. Drugie kolczyki, one w ogóle przyszły zapakowane, każde jeszcze oprócz tego, że były w woreczku, to było osobno w woreczkach strunowych. I na przykład do tych, bo to są akurat już sztyfty, były dołączone dodatkowe te motylki z tyłu, czyli na przykład tutaj, nie wiedzieć czemu, zamiast dwóch motylków mam cztery. No i to jeszcze jakby jest jakoś bardziej logiczne, ale w następnych kolczykach, które Wam pokażę, już tych motylków były trzy. Więc nie wiem, z czego to wynika, nieważne. Te kolczyki zamówiłam dlatego, że bardzo przypominają mi kolczyki z Pandory, które ja mam. Po raz kolejny Pandora się przewija, czyli właśnie takie płaskie kółka na sztyfcie. Tutaj oprócz płaskiego kółka mamy jeszcze dyndające kółko w drugą stronę. One wciąż są delikatne, ale są błyszczące, już takie bardziej glam, no mega mi się podobają. I ostatnie są takie najciekawsze z nich wszystkich i je chyba najbardziej korci mnie, żeby założyć, dlatego że to są takie podwójne trójkąty, które ten kolczyk składa się tak naprawdę oprócz motylka z dwóch części, dlatego że jedną część jednego tego trójkąta bez tej przedłużki mocujemy sobie z przodu ucha, a tego drugiego mocujemy z tyłu i zapinamy wszystko motylkiem i to tak ma wyglądać. Ja na początku nie mogłam rozkminić w ogóle, o co chodzi z tymi kolczykami, ale potem przyjrzałam jeszcze raz się aukcji i od razu to już dla mnie stało się widoczne. Jeżeli nie macie problemów w ogóle z biżuterią, żadna Was nie uczula, to ta właśnie z tych aukcji jest prześliczna. Zajrzyjcie sobie tam do tego sprzedawcy, bo on ma milion różnych rzeczy, właśnie sporo takich delikatnych, bardzo dziewczęcych. Jeżeli nie chcecie nosić nic dużego, tylko tak jak ja lubicie mniejsze kolczyki, to powinny Wam się tam spodobać, bo naprawdę, no ja dostałam tam aż oczopląsu. Ja muszę jeszcze przetestować, czy one nie będą mnie uczulać, ale na pewno dam Wam znać za jakiś czas pewnie na Instagramie na ten temat. Zamówiłam sobie jeszcze taki sprzęcior do czyszczenia. To jest coś, czym można czyścić garnki. On ma tutaj taki jakby papier ścierny, tutaj w ogóle jest rączka, więc powinno być to wygodne i jest na gąbce. Nie wiem, nie mam bladego pojęcia, czy to mi się sprawdzi. To było bardziej do testów, no bo kosztowało niedużo, więc czemu miałabym nie przetestować. <laughs> Zamówiłam sobie też taką jedną rzecz, która w ogóle ja już nawet nie pamiętam, jak ja na to wpadłam, żeby to zamówić. Wygląda to tak, jest to Toro. Ale ja nie chodziło mi generalnie o ten wzór, bo to w ogóle jakby wzór jest sprawą w tym wypadku drugorzędną. To jest podgrzewacz do kubka na USB. Jak siedzę sobie przy stole i ja zawsze robię sobie wiadro herbaty, ale niestety z czasem mi to wszystko stygnie, więc postanowiłam poszukać czegoś, co właśnie Pomoże mi utrzymać ten napój dłużej ciepły. I znalazłam coś takiego. To nie było drogie. Nie wiem, czy to kosztowało $1,5. I to właśnie wpinamy sobie do USB i tutaj jest jakaś grzałka, która się rozgrzewa. Ona nie jest jakoś nie wiadomo jak gorąca. Nie powinniście się tym poparzyć, bo ja testowałam, to działa oczywiście, ale właśnie pomaga utrzymać dłużej napój i no jak długo siedzicie przy komputerze i herbata albo kawa Wam stygnie, to myślę, że to jest dobry patent. Kolejna rzecz. Bardzo często dostaję od dziewczyn plus size pytania, szczególnie latem, co robię, jeżeli chodzi o noszenie sukienek i obcierające się uda. Ja już Wam pokazywałam, jak ja sobie radzę, bo u mnie te wszystkie patenty z tymi antyperspirantami, talkami, innymi rzeczami totalnie się nie sprawdzają. Głównie dlatego, że to się wyciera, to trzeba aplikować ponownie, a ja nie lubię się w takie rzeczy bawić. Więc już jakiś czas temu zamówiłam coś, co już zresztą Wam pokazywałam i co wygląda dosyć śmiesznie, ale jednak mimo wszystko sprawdza się idealnie. Gacie. To są, <laughs> słuchajcie, to wygląda jak gacie babcine strasznie, no ale jest najlepszą rzeczą po prostu pod kiecki, jaką ja kiedykolwiek miałam. Dzięki temu tak bardzo polubiłam chodzenie w sukienkach latem, bo mam takie jeszcze czarne, ale najczęściej jednak mimo wszystko używam tych cielistych. One są w kilku rozmiarach, ja sobie akurat zamówiłam 4XL, one są dosyć rozciągliwe, ale jednak mimo wszystko dobrze by było, żeby właśnie były do waszego rozmiaru dobrane dobrze, żeby wam się też nie zwijały po prostu na tych udach, bo też będziecie musiały je sobie poprawiać. Tak więc zamówiłam dwie pary, one są coś po około 3,50, 4 dolary, coś w ten deseń. Zamówiłam sobie właśnie dwie nowe pary na ten rok, bo już w zeszłym roku tamtą tak intensywnie chodziłam, że dosyć ściorałam, już nie wygląda tak fajnie, więc mega sprawa. To jest taki, no to jest poliester, tak, generalnie. W sumie nie sprawdzałam tutaj metki, ale twierdzą, że nie, że to są w ogóle na metce. Skład tych gaci jest opisany w ten sposób, ale one są takie dosyć śliskie. Nie wiem, czy to zasługa tego bambusa, czy tego rajonu. Mają 10% spandexu, więc są, jak widzicie, mega rozciągliwe. Mega, no mega, mega. <laughs> Ja jestem zadowolona z tego patentu, mnie on się najlepiej sprawdza. Wiem, że są też jakieś opaski na uda, ale to znowu bałabym się, żeby mi się zsuwało. Są nawet koronkowe, ale te pomyślałam, że koronka jest szorstka, więc ona sama w sobie też może ocierając się, no nie wiem. Do tego rozwiązania jestem najbardziej przekonana i to stosuję od zeszłego roku i super mi się sprawdza. No i właśnie z rzeczy kosmetycznych, tak jak Wam mówiłam, zamówiłam pędzle. Zamówiłam pędzle z Duker. To jest taki zestaw w ogóle. On z tego, co ja pamiętam, to były jakieś mega tanie.
I stwierdziłam, że w ogóle on mega ładnie wygląda i przetestuję go. Jak widzicie, przyszło to takie zapakowane w taki kartonik. Tutaj mamy wszystkie pędzle zapakowane w folię. Tu jest w ogóle cała ulotka, jakie pędzle znajdują się w środku, więc wow. Więc ja Wam zbliżę i pokażę. Właśnie to jest zestaw do oczu. Ja mam pędzli do twarzy bardzo dużo, nie żebym do oczu miała mało, ale jakby cienie częściej zmieniam, więc im więcej czystych pędzli, tym lepiej. Walą Chińczykiem, niestety, no ale one są do prania, to wiadomo. Każdy z nich jest zapakowany w taką osobną folikę i wyglądają naprawdę mega ładnie i mega porządnie. One są syntetyczne. To jest zestaw, który jest syntetyczny, to akurat jest pędzel do rozcierania. Mają takie bordowe, metaliczne rączki, tutaj złotą skówkę. Naprawdę wygląda to moim zdaniem bardzo dobrze. Ja jestem zadowolona, zrobimy sobie test tych pędzli. Jeszcze oprócz tego osobno zamówiłam, o tutaj przyszła w ogóle jednorazowa ta do maskary, nawet dwie, szczoteczka. Ale oprócz tego osobno zamówiłam też taki grzebyk do rozczesywania rzęs właśnie po aplikacji tuszu, do rozdzielania, jeżeli coś nam się poskleja. Kiedyś było coś takiego właśnie podobnego w Inglocie, znaczy nie wyglądało to tak, bo on jest tutaj zgięty. Ta szczoteczka z Inglota, ona była prosta, to był taki grzebień z takimi metalowymi szpikulcami. Tutaj mamy zgięcie, więc wygląda to trochę inaczej. Będziemy to testować. Tak samo jak zamówiłam sobie taką zalotkę. To jest zalotka, którą ja zamówiłam w jednym konkretnym celu. Nie chodzi mi tutaj o podkręcanie rzęs, bo z moimi rzęsami, jak wiecie, radzi sobie tylko zabieg liftingu, który serdecznie polecam. Naprawdę jestem zachwycona. Natural Lashes na Nowolipki. Sztos totalny. Znowu najwięcej info na Instagramie na ten temat było. Tam jest zresztą nawet post, gdzie pokazałam Wam, jak wyglądały moje rzęsy przed i po zabiegu. Serdecznie zachęcam, żeby obczaić, jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani. Ale czasem, pewnie z czasem, na razie nie, bo albo w ogóle nie przyklejam rzęs na co dzień, albo przyklejam rzęsy tak jak dzisiaj, tylko do tych takich weekendowych makijaży, które są dosyć mocne i do których moje naturalne rzęsy są po prostu za krótkie w tym momencie, pomimo że wyglądają pięknie i są wywinięte. Natomiast z czasem pewnie ten efekt będzie słabł, no bo wiadomo, że rzęsy wypadają, więc będą rosły nowe, które już będą niestety znowu proste, tak jak to moje mają w zwyczaju. Więc znowu wrócę przynajmniej na jakiś tam moment przejściowy do przyklejania sobie rzęs od spodu. I to jest właśnie zalotka, którą ja zamówiłam do tego, żeby lepiej sobie łączyć te przyklejone od spodu rzęsy z moimi naturalnymi. Nie wiem, jak się sprawdzi, bo jeszcze nie zdążyłam jej przetestować, ale mam nadzieję, że to będzie dobry pomysł. No i ona też nie była jakoś droga. Dobrze, moi drodzy, i to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy AliExpressowy haul. Totalny miszmasz, jak widzieliście, ale mam nadzieję, że coś tutaj znaleźliście i coś Wam się spodobało. Ja to, co mam do wyrzucenia, to wyrzucę, resztę Zorganizuję sobie jakoś ładnie i w końcu będę mogła używać, z czego bardzo się cieszę. Jak zawsze linki do wszystkich przedmiotów, które dzisiaj pokazałam, znajdziecie na dole w opisie, więc jeżeli czymś jesteście zainteresowani, to zapraszam tam. Tak samo jak zapraszam na mojego Instagrama, którego też znajdziecie w opisie, a którego milion razy tutaj dzisiaj wspominałam w tym filmie. Dajcie znać, co Wam się z tego filmu najbardziej spodobało, który produkt najbardziej skusił, może przykuł Waszą uwagę, może w ten sposób. Czy nosicie sztuczną biżuterię, co zamawiacie na AliExpress. Komentarze są wasze, możecie działać. Tradycyjnie na koniec, jeżeli chcecie być z moimi filmami na bieżąco, a jeszcze tego nie robicie, to gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film się pojawi. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!